Cześć, dzisiaj najważniejsze informacje o leku, jakim jest diklofenak. Diklofenak jest lekiem należącym do grupy niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Jest stosowany w leczeniu bolesnych stanów, takich jak zapalenie stawów, skręcenia, dna moczanowa, migrena, ból zębów i tak dalej, i tak dalej. Łagodzi on stan zapalny, a także łagodzi ból. Przed rozpoczęciem leczenia należy poinformować farmaceutę lub lekarza o takich sytuacjach, jeśli na przykład masz astmę lub cierpisz na inne zaburzenia alergiczne, jeśli kiedykolwiek występowały u Ciebie lub są czynne akurat wrzody żołądka lub, lub dwunastnicy, jeśli cierpisz na zapalenie jelit, jeśli masz choroby serca, jeśli krążenie jest niewydolne, jeśli jesteś w ciąży lub karmisz piersią, jeśli cierpisz na choroby wątroby lub nerek, oczywiście jeśli również przyjmujesz inne leki, aby zapobiec po prostu interakcjom. Jak należy stosować ten lek? Przed rozpoczęciem oczywiście warto zapoznać się tutaj z ulotką dołączoną do leku. Dawkować, jeśli lek przepisał lekarz, należy według, zgodnie z dawkowaniem przepisanym przez lekarza. Przyjmowanie diklofenaku po jedzeniu lub popicie go szklanką mleka pozwala na zminimalizowanie działań niepożądanych ze strony przewodu pokarmowego, tutaj głównie mam na myśli niestrawność. Aby leczenie przyniosło jak najlepsze efekty, należy tutaj pamiętać o kilku aspektach. Diklofenak najlepiej jest stosować w najniższej możliwej dawce i przez najkrótszy możliwy czas, tak aby po prostu uniknąć tych działań niepożądanych. W przypadku pojawienia się astmy, świszczącego oddechu, jakiejś duszności, należy koniecznie przerwać stosowanie diklofenaku i skonsultować się niezwłocznie z lekarzem. Działania niepożądane, jakie mogą się pojawić przy stosowaniu diklofenaku, to na przykład niestrawność, zgaga, ból brzucha. W takim wypadku lek należy przyjmować po posiłku, zresztą generalnie diklofenak powinno się przyjmować po posiłku. Oprócz tego może pojawić się biegunka i gdy się pojawi, warto pić dużo wody, aby po prostu uzupełniać utracone przez biegunkę płyny. Są jednak takie też sytuacje, w których bezzwłocznie trzeba się niestety już konsultować z lekarzem, sami sobie nie pomożemy wtedy. Są to takie objawy jak trudności w oddychaniu, świszczący oddech, duszność, a także objawy reakcji alergicznej czy krwawienia z przewodu pokarmowego.